Siemano, z tej strony frytru, a my powracamy w sumie do ostatniego odcinka z tej serii. To już ten czas. Kończymy tą serię. Jest to taki odcinek omówieniowy bardziej. A spełniliśmy swoje, znaczy może jeszcze nie spełniliśmy, <laughs> jesteśmy turę do tyłu, ale jesteśmy w przededniu spełnienia celów kampanii. No powiem wam, że nie spodziewałem się, że będę aż tak zaangażowany w tę kampanię, aż tak da mi w kość. Myślałem, że będziemy dużo, ale to dużo łatwiej ją prowadzić. Problem Słowian jest jeden. Główny to hordy. Hordy, hordy i jeszcze raz hordy. A ile razy to my się broniliśmy w naszej stolicy albo w Oium epickie obrony były przed Hunami, przed Burgundami, jeszcze tam jakimiś innymi plemieniami. No, bardzo dużo czasu spędziliśmy w tej jednej prowincji. No, ale jakoś udało nam się wykaraskać. Drugim najważniejszym teatrem była tutaj Gotiskanza. Tutaj też wiele, ale to wiele bitew w Rugionie, który traciliśmy raz, raz odzyskiwaliśmy. A Skaokalis, tutaj też prowadziliśmy epickie obrony przeciwko Piktom, Hunom. Nawet chyba Ebdani nas zaatakowali. A Kaledończycy, nie wiem. Kaledończycy później doszli do tego. No, jednak udało się stworzyć imperium, które, no powiedzmy, że częściowo zgadza się z tym, jak Słowianie zajmowali tę ziemię. Już nie bądźmy <laughs> tacy drobnostkowi. No, mapa. Jak wygląda mapa? Pod względem siły. Ebdani wiadomo na pierwszym miejscu.
Aczkolwiek mieli chyba 28 albo 29 regionów. Teraz mają 24, troszkę dostali w pierdziel od kogoś. Drugą siłą są wschodniorzymscy separatyści. Bardzo zdziwiłem się. Mają 19 regionów. Później mamy Kaledończyków. No, rozlali się tutaj na Wyspach Brytyjskich plus Francji. Później będziemy mieć Getulię. A bardzo, wydaje mi się, pasywny gracz. Praktycznie nie widzę, żeby coś się tu zmieniało. No chyba, że bardziej tutaj w Libię, Egipt i tak dalej, ale niestety tego nie widzimy. No później jesteśmy my oczywiście. Znaczy stać nas by było, żeby dorobić jeszcze kolejne armie. Tutaj na przykład zwerbowałem kolejną. A myślę, że jeszcze takie dwie armie na spokojnie byśmy utrzymali. A także wzmocniłoby to na pewno naszą ofensywę, którą moglibyśmy puścić na zachód i na południe, dokładnie na Italię, na północną Italię przynajmniej. No ale już dosyć się nawojowaliśmy, utrzymaliśmy te terytoria, a ładnie tutaj zbudowaliśmy państwo w miarę stabilne i bezpieczne. Niespodziankę mam, <laughs> ale to bardzo się zdziwiłem. Zobaczcie, widzicie coś na mapie? Tak. Getowie zdesantowali się na Wyspy Brytyjskie. Zajęli Tuezis. Mają, no, w miarę fajne siły i stoją przed wyborem podboju tutaj Brytanii. No jestem ciekaw. Z kolonii Agrypiny Kaledończycy się wycofali. No pewnie strach im zajrzał w oczy. I no, jestem ciekaw, jakby to się potoczyło, bo Getowie tutaj bardzo fajnie nam pomagali właśnie z odporem Piktów, Kaledończyków, Ebdanów chyba tutaj nie zastaliśmy. No ale na pewno ta współpraca układała się dobrze między nami.
Tutaj mały pas ziemi niczyjej. Ja tego nie podbijałem, bo bym musiał jeszcze bardziej podbić nawracanie u nas. No tutaj widzicie 74% populacji wyznaje naszą religię, także udało nam się, bo tam chyba mieliśmy około 30-40%, skąd startowaliśmy, więc to powodowało bardzo duże niepokoje w naszym kraju. No i dobra. Jak coś mi się jeszcze przypomni, to powiem w międzyczasie, ale dajemy turę. Nasz budynek Totem Wilka bodajże jest na ukończeniu. No czyste miasto, czyste miasta na Wyspach Brytyjskich. <laughs> Inwazja Wikingów mogła się zdarzyć szybciej <laughs> niż się spodziewaliśmy w historii, tak? No ale fajnie, fajnie, że komputer się zdesantował bardzo. Bardzo to jest pozytywne zaskoczenie. No, dużo narzekałem na dyplomację w Attili i nadal to podtrzymuję, ale czasem komputer no, umiał zaskoczyć niektórymi rzeczami. I mamy filmik kończący.
The day of reckoning has come. And when he opened the seventh seal, there was silence.
Wszystkie miasta zburzone, splądrowane. Nawet huńskie namioty.
Let them bathe in the warmth of the sun, for they are the faithful, the righteous, the strong. These words are true, as God is my witness. It is done.
No. Mamy to. Pomniejsze zwycięstwo. Okej. Coś tutaj możemy zrobić. No, mamy podsumowanie krótkie. Straciliśmy 13 osad. Prawdopodobnie <laughs> było to w większości odbijanie, tracenie, odbijanie, tracenie i tak dalej, i tak dalej. Czy są tu jakieś informacje o bitwach? Dyplomacja może nie. No najwięcej wojen mieliśmy 9, więc to bardzo dużo. Bitwy, stoczone bitwy. 212 bitew stoczyliśmy w tej grze. 97 ręcznie, 115 automatycznie, lądowe 97, bitwy w osadach 85, mega dużo. Okej, 29 przegranych, w tym jedna na lądzie, 26 w osadach i 2 przegrane oblężenia. Ciekawe. No, ale tu się z wami żegnam. Na pewno będziemy kontynuować mega kampanię. Dajcie znać w komentarzach, jakiej grze, znaczy inaczej. Na pewno będzie to Total War. Następny okres naszego państwa, w tym razem pojawi się już chyba Polska. Ale właśnie mam zagwozdkę 3. Użyć do tego na przykład moda Medieval Kingdoms do Attyli i tam Polską zagrać, czy idziemy w Medievala Ewentualnie piszcie jeszcze jakieś pomysły, które chcielibyście zobaczyć. Na pewno rozważę wszystkie propozycje. No i coś nagramy. A w międzyczasie pojawi się jeszcze jedna seria. No ale to zobaczycie, jak już ją nagram. Także do zobaczenia wszystkim. Widzimy się w następnych seriach, na streamkach. Na razie. Cześć.